Będziemy przebierać. Jak fajnie, nie? Dobra. Czemu ona jest taka? Przecież ona była... Dobra, nieważne. Ona się kojarzy jak taka bluzka długa. No jakby taka. Z takim rękawkiem. I ja najchętniej taką białą. To trafi akurat na mój film. Można wbijać. Jest jeden filmik z tym. <clears throat> To będzie kilka minut trwało. Nie z pół godziny czy jakoś tam. <clears throat> I po prostu będą filmiki z gacha, przygotowania do świąt, święta, historyjki, historyjki jakieś. A, i będzie taka opcja jak wymyślanie historyjek. Będą shorts oczywiście, tylko że nie mam czasu, żeby zrobić aktualnie short i film. Czyli czasu nie będzie. Czyli tak aktualnie zawsze będzie może tak o... Który dzisiaj jest? Nie wiem, który. Czwarty. Tak. Poniedziałki i w poniedziałki, środy i w sobotę. Poniedziałki, w środy i soboty będą takie filmiki <clears throat> z gacha. A, i możecie napisać w komentarzu, jak tam będzie na święta, co przygotowaliście, jakieś plany już. Macie jakieś prezenty? O, czy chcecie już jakieś prezenty? To mogę chętnie odczytać. Ja zawsze patrzę na komentarze, na moje filmiki, więc mogę poserduszkować, jak ktoś chce. A jak ktoś będzie po prostu niemiły, to nie. Mnie to nie przejmuje, że ja mam hejty, po prostu nic mnie to nie obchodzi. Ludzie to ludzie. Może mnie nie lubią, nie muszą hejtować. Może inni lubią, inni lubią i smutno im jest, że hejtują osobę, którą lubią.
Ale jest tak, że mnie nie lubią. Hejty zostawałam chyba? Czasami? Nie wiem w ogóle, czy zostawałam, więc na razie dzięki wam nie ma hejtów. Chyba. No i po prostu się cieszę, że mam trochę tych widzów. 100 ile? 103 bańki, 103 suby. Dlatego wam bardzo dziękuję. Jeszcze nigdy nie wbiłam tyle. No i będzie bonusowy dzisiaj filmik. Będą też TikToki. Spróbuj się nie zaśmiać challenge. I po prostu nie wiem jak wy, ale ja wolę takie gacha nagrywać. Dawno nie nagrywałam. Z powodu tego, że była u mnie koleżanka, to nagrywałam. Ale na prywatne, bo ona nie może być na tam i nie mogę twarzy jej zasłonić, bo by szczekała na mnie, że ten, czyli by się ze mną kłóciła, krzyczała na mnie. Więc no. Ja tego nie zrobię. Ściszę to trochę, bo może mnie nie będzie słychać. No i jak mówiłam, nie mogę stawiać filmików z nią. Może jakiś tam jest w sumie. Ale też nie wiem. Tutaj się nie dziwcie, to jest jakaś dziwna. Jak robiłam taką historyjkę, no to nawet nie zdziwcie się, ale ja byłam kiedyś taka, że nie nagrywałam. Robiłam takie głupie postacie, bo nie miałam pomysłu. Możemy zrobić Nezuko. Albo nie. Nie chce mi się. Znaczy, nie mówcie, że ja po prostu nie chcę. Po prostu już rysowałam dwa razy. Będę mogła wam pokazać na filmiku nawet. Tylko że ten drugi raz to do szkoły przyniosłam na konkurs, więc nie pokażę. Oh my gosh, co ja tutaj zrobiłam? Zrobiłem tutaj taką postać.
Ktoś idzie? No dobra, dobra. Dobra. Jakby co, to od razu wam mówię, żebyście zapamiętali, że w poniedziałki, środy i soboty są filmiki z Gacha, czyli wiecie, kiedy ten będzie, a w poniedziałek i zawsze będą o 15. Idealnie będę w domu, ja kończę jak najpóźniej do 13, czyli do 13 kończę jutro, czyli jutro nie będzie filmiku, ale w środę będzie. I też nie wiem, bo też nie wiem, czy będę na konkursie. Tym, że pójdę, ale chyba nie, bo pani nic nie mówiła, że idziemy. Jedynie osoby, które się zgłosiły na inny konkurs, ale ja już chodzę na konkurs i nie potrzebuję. Ale to było wiedzy, ale nie mam wiedzy. To tylko moja koleżanka poszłaby. Moja bestia. Bo ona ma wiedzę. Ja nie mam niestety. Ale w sumie to dobrze, bo ja nie lubię mieć wiedzy. Bo wszyscy będą mi się pytać, a co tamto, a jak to zrobić, a jak sram to. Przepraszam. Dlatego ja nie lubię mieć trochę wiedzy. Jak wy lubicie, to możecie napisać w komentarzu. Jak napiszecie nawet, czy poserduszkuję, oglądam cię, to dam serduszko, bo patrzę.